Jakie zmiany na Ciebie czekają? Zobaczymy, w jakich Ty jesteś dzisiaj energiach. Możesz mieć plany, mieć drogę nowe, ale Ty jeszcze tak jakby nie wiesz do końca w swojej głowie, jak ułożyć tak, żeby iść tam, gdzie Ty chcesz. Odchodzi gdzieś od czegoś, chcesz odejść. I tak naprawdę ty czemuś myślisz, że to nie wiadomo, czy to będzie tak, jak ty planujesz, czy nie będzie. Ty chcesz wierzyć w to, że te zmiany, te plany, które w życiu chcesz realizować, da tobie to, czego ty pragniesz w swoim życiu, tak? Tak, żeby być otwartą, działać, pomagać. Tu widzę, że realizować jakieś swoje może cele. Też ty jesteś takim człowiekiem, gdzie mm, rozumiesz, że jakby samej sobie pomóc w czymś. Aha, dojść do tego, żeby cieszyć się, żeby być szczęśliwą, bo teraz ty jesteś smutna i ty rozumiesz, że przez to, żeby coś zmienić, ty yy, wchodzisz w coś nowe, no to będzie coś nowe, chociaż bardzo martwię się, przeżywasz, żeby zostać, nie zostać samej, widzę. Mhm. Yy, ja powiem tak, chociaż yy, masz bardzo, taka mądra jesteś yy, i chcesz, zaraz, zaraz, zobaczymy, wchodzisz w inną energię. Dobra, yy, ja powiem tak, tu idzie takie, że ty yy, chcesz jakiś skończyć pewny etap w swoim życiu, to może być związane z jednym mężczyzną, którym po prostu ty już chcesz postawić kropkę i iść w nowe i widzę, że spotkanie idzie z nowym mężczyzną. Nowy mężczyzna, jego możesz już znać, dlatego że ta sytuacja powtarza się kilka razy już. O to on wraca, to on przychodzi, to nie. Powiem tak, i ty po prostu tu, to taki nowy mężczyzna, nie nowy można powiedzieć. I jakoby znowu on wraca i znowu powtórzenie sytuacji. Powiem tak, że zmiany w jednym życiu, skończenie pewnego etapu w swoim życiu, odejście od tego starego, co masz i realizacja swoich planów. Po drodze będzie iść jeszcze mężczyzna, ale ten, który przychodzi, to wraca, to znowu jakaś kłótnia może być, znowu on wraca, no on znowu jest. <laughs> Powiem tak. Dobrze, jakie zmiany na Ciebie czekają? Jakie zmiany na Ciebie czekają w bliższym czasie? Wow.
Dziewczyny, tu idzie odnalezienie siebie. Ty e, idziesz w realizację spełnienia swoich marzeń. E, ty idziesz w to, tam gdzie naprawdę poczujesz się bardzo komfortowo, bardzo szczęśliwo, bardzo... Ty jesteś, ty jesteś kobietą taka komunikatywna bardzo, ty lubisz kontakt, ty lubisz pokazać swoją miłość, ty po, jesteś bardzo dobrym człowiekiem i tym samym ty swoim charakterem y, będziesz spełniać swoje marzenia. Taka realizacja, do miłości idziesz, ty chcesz takiego kontaktu, gdzie y, będzie taki kontakt bardzo emocjonalny, gdzie będziecie łączyć się takim y, mentalnie i duszewnie, emocjonalnie, naprawdę tu. Y, powiem tak, tu może być realizacja planów, realizacja jakichś swoich marzeń przez internet. To może być tak, bo po tej karcie to może być internetowo, to może być tak, że ty gdzieś pokazujesz się i to może być związana też realizacja siebie jako mm, ze zdjęcia, że może być e, taka realizacja planów jakiegoś w, internet, w internecie, tak jakby coś może być związane z internetem, albo po prostu z daleką drogą, e, powiem gdzieś tam, gdzie ty bardzo chciałaś i ono tutaj szybko się spełnia, tutaj w krótkim terminie. Mm, tylko żeby ty nie przestałaś e, kierować się w tym kierunku, tak jakby działać, być dobrą, energiczną. E, ja mówię, że tutaj może być związane e, takie z pracą, albo podróż taka, która gdzieś twoje marzenia była, ta podróż. E, tak naprawdę, że to coś, co ty sama sobie przyciągnęłaś, powiem, że. E, tak, tutaj realizacja i komfortowo będziesz odczuwać siebie e, taką spełnioną i będziesz, powiem, że mm, hmm, czemuś ty tu będziesz odchodzić. Od czego odchodzić? Mhm. A, odejście y, czemuś do mężczyzny mi pokazuje. Nie wiem, dlaczego tak pokazuje. Ale takie uczucie, że y, pojawia się mężczyzna i ten mężczyzna tak jakby będzie na ciebie czekać. Powiem, że e, jakoby y, albo to idzie tak, że ty będziesz spełniać swoje marzenia, w ten czas e, będzie mężczyzna, który, do którego ty pójdziesz, odejdziesz, gdzie będziesz mieć kontakt, ale takie odejście tak jakby do mężczyzny idzie. Nie wiem, dlaczego tak pokazuje, ale każdy wyciąga swoją mm, informację, tak?
Dobra, co jeszcze w bliższym czasie? Dobra. U ciebie idzie nowy etap w twoim życiu, gdzie ty zaczynasz wszystko na nowo. Masz taki czysty umysł, więcej starasz się logicznie myśleć, chociaż rozumiesz, że czasami nie da się, tak? Z jednej strony ty kierujesz się rozumiem, ale rozumiesz, że to nie do końca jest tak, jak ty chcesz tego, powiem tak. Mm, troszeczkę smutno ci będzie za tym, co było u ciebie, tak? Ale ty rozumiesz, że ty idziesz do swojego jakiegoś swoich tych kierunków, które ty sobie realizować się chcesz. Ale ty jesteś tutaj kobieta, która tak naprawdę sama sobie daje radę. Ty i pracujesz, ty możesz mieć biznes, tu zajmujesz się jakimś projektem. I to, że ty realizujesz siebie jako kobietą, możesz mieć dom, samochód. To naprawdę kobieta, która tak jakby... Może tak, jeśli ty tego nie masz, to u ciebie idzie ta realizacja, że ty zaczynasz spełniać swoje marzenia i realizować to, co ty tak naprawdę pragnęłaś i do tego idziesz, tak? I ym, ty zaczynasz tak jakby nowe swoje życie, ale z tym y, konkretnym pomysłem, który ty masz w głowie i ty do niego idziesz. Chociaż tobie wydaje się czasami, że a czy wyjdzie, a to czy to będzie tak, jak ja chcę? Ale w takich energiach teraz ty jesteś, jesteś. Jeśli nie jesteś, to powiem tak, że ty um, swoim odejściem od tego, czego ty nie chcesz, tak jakby e, realizujesz siebie jako kobietę i ty sama sobie e, dasz tą stabilność. Tak, idzie też może być tak, że mężczyzna idzie, mężczyzna może być młodszy albo taki, który nie działał w twoim kierunku, taki powolny był. Myślę, że co mi robić, ja za nią tęsknię, z, może być z przeszłości. Wow. Wow, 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 wow. Mężczyzna? Mężczyzna sam po sobie mm, to może być bliźniacze płomienia, idzie mężczyzna. Ale sam po sobie chłodny mężczyzna, powiem, bardzo sprawiedliwy, taki, który mm, lojalny, który lubi szczerość, który nie do końca może być otwarty, ale w takich samych energiach, jak i ty będziesz.
I tu idzie mężczyzna na związek. No to możliwe, że ty go już znasz, tego mężczyznę. I albo poznasz po tym, nie, szybciej to, że ty go znasz, tak jakby powrót mężczyzny tego, bo on tutaj smutny, on myśli, że nie ma szansy, żeby um, być z tą kobietą. Ale widzę, że on pokazuje, że ja mogę być tym mężczyzną. No powiem, że tu mężczyzna, ale u ciebie idzie realizacja jeszcze finansowa, to nie jest tak. U ciebie powiem, że jeśli ty nad czymś pracowałaś, no to u ciebie idzie to spełnienie twoich jakichś takich marzeń, które ty sobie postawiłaś, tak? I to, że mężczyzna będzie, to będzie tako jako mężczyzna, który będzie iść obok. To nie będzie ten mężczyzna, który yy, na przykład ma pomóc. Myślę, że to więcej to, że ty odnajdziesz tą mm, połówkę swojego, um, swojego, tak? Będzie tobie trochę trudno tak jakby realizować e, te plany. Mhm. E, powiem tak. E, bądź troszeczkę ostrożna. E, ze względu czego? Ze względu czego? A, odejście. Mhm. Powiem tak, um, tu um, bądź troszeczkę ostrożna ze swoimi zmianami. Ty myślisz, że będą takie zmiany w kierunku mężczyzny. Tak jakby ja ci powiem tak, że tu y, trzeba liczyć się z tym, y, to idzie taka lekcja, jako i dla ciebie, i dla mężczyzny z jednej strony. Ale więcej to, że y, ta lekcja między wami, ja mówię, że tutaj mężczyzna będzie taki powrót, wracać, nie wracać, ale y, tutaj bądź ostrożna, y, że to tak jakby ty zaczynasz coś działać, to może być związane i z pracą, to może być związane z tą realizacją gdzieś, że ty chcesz, może być związane z mężczyzną. A z czym to związane? Bo widzę, że mężczyzna wybrał, ale takie odejście od mężczyzny idzie, ale to będzie tak, że ten mężczyzna może być, że pomoże tobie finansowo, możecie pracować razem, bo tu pokazano, że praca, tak, związana z pracą coś ten mężczyzna.
Powiem tak, tu bądź ostrożna, może tak powiem, więcej związane z mężczyzną z pracy. Praca w biznesie, po prostu bądź troszeczkę ostrożna, bo tak jakby uczucie, że to, co ty zaczniesz, może troszeczkę zmienić kierunek, powiem tak, przez to, że będzie jakieś kłamstwo, nieufność. Temu tu troszeczkę zwróć uwagę z kierunku finansów, pracy, tak, biznesa jakiegoś, że to będzie z mężczyzną jakieś tam mm, sytuacja, gdzie nie trzeba będzie zaufać, dlatego że to wszystko działanie może nie zadziałać. To jakoś tak, ja nie wiem, dlaczego ta informacja podana tu, ale kto myśli, to i, no, domyśla się, co to może znaczyć, tak? No idzie miłość, idzie miłość, idzie takie romantyczne randki, gdzieś takie coś, że ty będziesz miała, no ja mówię, że ty, oj, ty jesteś taka, że ty trochę zamykasz się od tego kontaktu z mężczyznami, dlatego może też pokazano, że ty jesteś ostrożna, ty nie ufasz nikomu, ty nie idziesz na kontakt, ale ty na tyle, ta sytuacja wcale w twoim życiu, sytuacja z takimi jakimiś lekcjami, jakimiś spotkaniami ludźmi, to chodzi o to, że ty rozwijasz swoją intuicję i tu chodzi o to, że ty będziesz tak jakby troszeczkę gdzieś tam myśleć, a czy dobrze ja robię, niedobrze. Ufaj swojej intuicji, ty na tyle ją masz dobro i to wszystko rozwija tobie, ty na tyle jesteś silna i energetycznie, i fizycznie, i rozumem, że ty silna taka intuicja masz bardzo mocno, że ty naprawdę wiesz, jak zrobić w swoim życiu, po prostu. Nie bój się zaufać. Bądź ostrożna, wiadomo, żeby wiedzieć, gdzie idziesz, ale ja mówię, że mm, troszeczkę staraj się ufać swojej intuicji. E, analizuj, patrz i, i myśl o tym, jak gdzie iść dalej. No idzie miłość, widzę, chociaż ty będziesz zamykać się przed nią i będziesz myślała, czy iść mi, czy nie iść. Ale zaufaj swojej intuicji, bo tu i idziesz w taki związek, ale ty czemuś będziesz bała się, że ty mężczyzny taki, oj, nie do końca, e, nie do końca można im ufać. No, powiem tak. Bądź ostrożna, od razu um, nie mogę powiedzieć, żeby zaufałaś, bo ja widzę, że tak i tak będziesz ostrożna. Tu nie da się, to masz w charakterze, intuicję masz dobrą, dlatego, dlatego ty nie ufasz. Ty rozumiesz, że mężczyzna nie każdy może iść na taki poważny związek. Dlatego ja mówię, że tu więcej idzie w bliższym czasie realizacja siebie jako kobiety, finansowy kierunek, a miłość, jakby kontakt tutaj z mężczyznami będzie i to nie jeden widzę, tylko ty po prostu na tyle jesteś ostrożna z nimi i ty będziesz naprawdę sprawdzać każdego i słuchaj swojej intuicji i tyle. No, będziesz miała wybór tutaj między mężczyznami na pewno.